Czy twoje danie jest z zupą?
Nie. Czy twoje danie jest z makaronem?
Nie. Je się na śniadanie?
Raczej nie. Jest pikantne.
Nie. Czy twoje danie ma w sobie warzywa?
Tak. Jest z mięsem.
Nie. Czy twoje danie jest na ciepło?
Tak. Jest wytrawne.
Tak. Kuchni polskiej?
Nie. Czy twoje danie je się z ziemniakami?
Tak. Czy twoje danie jest z kuchni włoskiej?
<laughs> Nie wiem. Nie. Czy twoje danie to jest typowe danie polskie?
Tak. Kuchnią taką koreańską, orientalną?
Nie wiem. Czy twoje danie to kopytka?
Nie. Czy ja lubię twoje danie?
Bardzo. Czy twoje danie jest podawane na święta?
Tak. Czy jadłem jakoś niedawno to?
Dosyć niedawno. Czy twoje danie to pierogi ruskie?
Nie.
To ja nie wiem.
Ma w sobie ryż?
Nie. Poddaję się chyba.
Całe to danie jest głównie tylko z warzyw.
Mhm. Jest z warzyw, a mówiłeś mi o ziemniakach. Ja już wiem, co to jest. Nie, nie wiem. To jest jarzynowa?
Tak.
Przecież ty nie lubisz jarzynowej.
A kiedy było pytanie, czy lubię?
Moją potrawę, moje danie robi się na dużej ilości masła.
Nie wiem.
Te warzywo jest to zazwyczaj pietruszka.
Boże, to są krewetki. Krewetki na maśle.
Tak.